Cześć, z tej strony Dominik i chciałbym wam dzisiaj pokazać moją piłkę Brazukę i trochę o niej wam opowiem. To jest piłka Brazuca. Ona jest z Ekstraklasy. Ma nawet znaczek Ekstraklasy. To jest Adidas i ma tutaj FIFA, FIFA A, czyli że jest oryginalna. Brazuca to jest. I chciałbym wam powiedzieć, że tą piłką dość dużo grali na boiskach Ekstraklasy piłkarze. Nie tylko Ekstraklasy, tylko też innych lig grali takimi piłkami. Ja tą piłkę mam już dwa lata, więc mało to nie jest już u mnie, ale, ale fajnie się nią kopie. Piłka jest twarda. Żebyście mi widzieli, że jest oryginalna, to macie takie, takie szorstkie tutaj. Tu słyszycie, jak ucieram. Yy, yy, tak, i ta piłka jest to piątka. Yy, I jakby ktoś chciał kupić, to można ją kupić w Go Sporcie. Nie tylko w, nie tylko w moim mieście. Yy, ja bym, ja już kończę z tym odcinkiem, więc cześć!